Szczęść Boże. Dzisiaj kilka słów komentarza do komunikatu z zebrania Konferencji Episkopatu Polski, komunikatu, w którym między innymi jest mowa o przygotowywanych zmianach w normach dotyczących występowania w mediach duchownych. Zacznę może od przeczytania piątego punktu tegoż komunikatu. Odnośnik oczywiście umieszczam w opisie filmu. Popatrzmy zatem na ten konkretny fragment. Biskupi podjęli również kwestię wystąpień duchownych w mediach, a zwłaszcza pewnych publicznych wypowiedzi, nie zawsze w pełni zgodnych z nauką Kościoła. Rada Stała zaproponowała między innymi rewizję i aktualizację obowiązujących norm Konferencji Episkopatu Polski dotyczących występowania duchownych i osób zakonnych oraz przekazywania nauki chrześcijańskiej w audycjach radiowych i telewizyjnych. Od czasu ich uchwalenia w 2004 roku w przestrzeni medialnej zaszły bardzo duże zmiany dotyczące głównie mediów internetowych i platform społecznościowych, mających ogromny wpływ na społeczeństwo, zwłaszcza na ludzi młodych. Rada Stała powołała zespół ekspertów, którego zadaniem będzie przygotowanie uaktualnionej wersji wspomnianych norm. To na początek bym chciała, żebyśmy popatrzyli sobie na sam tytuł tego dokumentu, o którym się wspomina w tym punkcie komunikatu. Mamy tu rozdzielone dwie kwestie. Normy Konferencji Episkopatu Polski. Pierwsza, dotyczące występowania duchownych i osób zakonnych, oraz druga, przekazywania nauki chrześcijańskiej w audycjach radiowych i telewizyjnych. Ja muszę przyznać, że ja sobie nie przypominam, żeby wśród takich głośnych ingerencji biskupów z ostatnich lat i uciszania kapłanów była jakaś sytuacja niezgodności z nauczaniem Kościoła. No przede wszystkim myśmy się najczęściej nie dowiadywali, poza tym, że jakiś ksiądz nagle znikał z internetu czy z mediów społecznościowych konkretnie, właściwie jaka była przyczyna. Ja już kiedyś o tym mówiłam, przepraszam, że się powtarzam. Był dobry zwyczaj dawniej w kościele, że jak ktoś popełniał błędy, to się na ten temat wydawało komunikat. Były wskazane błędy, w sensie zacytowana czyjaś wypowiedź, pokazane następnie, co jest niezgodne z nauczaniem Kościoła, co jest złe, wątpliwe, I wskazane, jak to właściwie powinno być. Dzisiaj tego nie ma i jest to niestety zła praktyka, bo często nie bardzo wiadomo, o co chodzi, poza tym, że oczywiście różni biskupi mogą mieć różną wrażliwość. Co dalej? No tu, co mnie rzuciło mi się jeszcze w oczy, że tutaj jest, że Rada Stała powołała zespół ekspertów, tak? Ale dlaczego nie poznaliśmy składu tego zespołu ekspertów, skoro on już jest powołany? Znaczy, na czym to polega? Czy to jest, nie wiem, jakaś rzecz tajna? To w jakiś sposób mogłoby zaszkodzić całej sprawie, gdyby podać te nazwiska? Czy to są jakieś, nie wiem, rzeczy intymne? No przecież nie. Dlaczego nie wiadomo, kto to robi? Czy ci eksperci się na to nie zgadzają? To jeśli tak, to może jednak powinniśmy mieć prawo jako wierni do takiej informacji. Kolejna rzecz, no oczywiście podniósł się trochę szum, że to może wyglądać jak przygotowanie do cenzury. Ale prawda jest taka, że nawet dzisiaj biskupi mają narzędzia przecież do tego, żeby dyscyplinować czy to duchownych zachowujących się niestosownie i to nie ma znaczenia, czy oni się zachowują nieodpowiednio w realu, że tak powiem, na przykład na parafii, czy to się dzieje w internecie. To samo jeśli się tyczy głoszenia poglądów, które by na przykład podważały dogmaty wiary czy nauczanie moralne. No takie narzędzia istnieją. Pytanie, czy rzeczywiście potrzebne są następne. Myślę, że trochę to jest miara jakby takiej nerwowości, narastającej nerwowości biskupów wobec po prostu coraz bardziej krytycznego nastawienia do ich działania. Ja nieprzypadkowo w czołówce filmu przywołałam ten cytat z Karola Marksa. Wiem, że wiele osób może się oburzać, ale to zdanie moim zdaniem jest akurat dość celne. Przywołam ponownie tylko fragment o cenzurze, tak, że jest to zły środek policyjny, bo nie osiąga tego, co zamierzono, a osiąga to, czego nie zamierzono. No, dlaczego twierdzę, że nie osiągnie tego, co zamierzono? Ponieważ po pierwsze, w internecie można publikować pod pseudonimem. Jeśli się chce na przykład uciszyć duchownych, którzy piszą czy to o problemach skandali pedofilskich, czy o lustracji, czy o lobby homoseksualnym, czy rozmaitych innych drażliwych tematach, no to po prostu jest rzecz oczywista, że każdy z nich może, że tak to nazwę, zejść do podziemia i na przykład zacząć publikować anonimowo i będzie nie do namierzenia. Drugie wyjście, oczywiście mogą zacząć po prostu informacje przekazywać innym i będzie to po prostu kto inny publikował. Natomiast to, czego nie zamierzono, a co się osiągnie, to jest po pierwsze no pewne także zaniepokojenie wiernych, bo o co chodzi? O ograniczenie dopływu informacji? To znaczy co, mamy się nie dowiadywać o tym, że są problemy?
I jeszcze jedna rzecz, której nie zamierzono, to będzie taka, że jeżeli rzeczywiście zacznie się tłumić wolność słowa w taki sposób, że już duchowni także nie będą mogli prywatnie, bo przecież oni to robią prywatnie, publikować swoich opinii, no bo w mediach katolickich ich rzecz jasna nie znajdziemy, to dojdzie do tego, że za chwilę będziemy mieli wyłącznie media lewicowe, czy w ogóle wszelakie media niechętne Kościołowi, jako jedynych dysponentów tego rodzaju informacji. Pytanie, czy chcemy doprowadzić do tego, żeby to była tak jednostronna narracja, bo na tym się tak naprawdę skończy. I jeszcze na koniec może jedna rzecz, to wydaje się, że nie bez znaczenia, znaczy to jest taka moja interpretacja, jest to, że spora część polskiego episkopatu to są ludzie, którzy, że tak powiem, pamiętają czasy zamierzchłego ustroju i wydaje im się, że wszystko dalej powinno tak być, w sensie, że Kościół będzie, prawda, limitował, no, kiedyś oczywiście to władze też nie pozwalały na to, żeby media katolickie miały jakikolwiek szerszy zasięg, ale to teraz biskupi będą, tak, do tego doprowadzać, że tylko to, co będzie miało oficjalną pieczątkę, ma prawo bytu i oczywiście bronić się żadnej krytyki. No, to jest taka mentalność trochę, no, nieprzystająca do dzisiejszych czasów. Jak sobie popatrzymy po wieku, no to mniej więcej połowa episkopatu to są już biskupi po 70. My przez najbliższych, czy koło 70 powiedzmy, przez najbliższych naście lat w Polsce się wymieni praktycznie połowa biskupów ordynariuszy. No oni przywykli, tak, że komunikują się z nami poprzez listy, jakieś komunikaty pasterskie, jakieś informacje. No z rzadka jest jakaś, prawda, konferencja prasowa, ale to no, też nie taka, podczas której będą odpowiadać na pytania, że tak powiem, wszystkich dziennikarzy i z każdego medium. Więc wydaje mi się, że za tym kryje się iluzja. Ona oczywiście może też być związana z tym, że biskupi otaczają się osobami, które jakby utwierdzają ich w tym, że oni słusznie myślą, dobrze, że właściwie postrzegają świat. I tu jest także kłopot. Jeżeli nie ma przestrzeni na dyskusję, to oni w ogóle też nie mają szansy, żeby się dowiedzieć, że świat na zewnątrz wygląda inaczej niż w tej kurialnej bańce czy w bańce Konferencji Episkopatu Polski. Natomiast no, wydaje mi się, że ta trochę taka nerwowość, bo jest to dla mnie jednak przejaw nerwowości, no jest związana z tym, że aktywność dziennikarzy, czy także aktywność wiernych w tych rozmaitych, trudnych sprawach Kościoła, no trochę zaczyna tą skałę kruszyć, trochę się to wszystko zaczyna zmieniać. Jeśli ktoś ma ochotę skomentować, to zapraszam do wpisania tego na dole. Tymczasem pozdrawiam serdecznie, dziękuję za obejrzenie tego vloga, zapewniam o modlitwie. Z Panem Bogiem.